Dzień dobry, witajcie w kolejnym materiale z serii, którą linię wybrać. Niemieckie niszczyciele, w zasadzie to odnoga niemieckich niszczycieli do Elbinga Z-31, potocznie nazywana Maerker, Schultz i Elbing na końcu. Obgadamy sobie dzisiaj co i jak. Później będzie gameplay, będzie tu kapitan, będzie takie pi razy drzwi, parametry, w sumie to będą tak mocno w skrócie omówione. Chodzi o to, żeby wam pomóc zdecydować, którą linię właśnie wybrać i robić. A niestety niemieckie niszczyciele, odnoga niemieckich niszczycieli jest dosyć trudna i raczej na początek ją odradzam, ale nie uprzedzajmy faktów. Zaczynamy sobie oczywiście od Z-31. Tutaj mamy tylko przypomnienie, że okrętów premium nie omawiamy, omawiamy sobie tylko okręty drzewkowe. Premki mają oddzielną serię. Z-31 w zasadzie mocna padaka. Przejść i zapomnieć, naprawdę. Jeżeli macie możliwość, to nawet nie będziecie żałować tego, że go nie kupiliście. Jak możecie, to przejście go free expem i zapomnijcie. Dlaczego? Może dlatego, że <laughs> znaczy w mocnym skrócie jest po prostu bardzo słaby. Mamy torpedy, znaczy cała ta linia ma bardzo powolne torpedy, można je, co po niektórzy śmieszkowo nazywają po prostu pływającymi minami wodnymi, takie śmieszkowe. Mam 10 km w zasadzie puszczamy i zapominamy o nich. Coś tam może czasami wpadnie. Mamy dym i teraz tak, bardzo ważne. Cała ta linia, jeżeli chodzi o artylerię, w zasadzie to całą linię budujemy pod artylerię. To są niszczyciele artyleryjskie. Po pierwsze, mają bardzo słabe obeki. Tutaj pepeki, zobaczcie, pepeki mają 3700 uszkodzeń, 11,5 zasięgu, to jest chyba już z ulepszeniem, no nie? Tak, z ulepszeniem. Ogólnie gramy tutaj głównie na apekach, zwłaszcza jeżeli nam dedeczek zaczyna się lekko kątować, to wtedy fajne uszkodzenia wchodzą i raczej sobie wybieramy takie te grubsze cele w stylu lekkich krążowników, ogólnie krążowników, czasami nam do bebeczki fajnie wchodzi, mają bardzo długie przeładowanie, w 8 sekund. Także jesteście niszczycielami, które nie walczą o kapa. Nie, to nie są niszczyciele do walki o kapy, to są niszczyciele do wsparcia. Wsparcia tego kapa, jeżeli widzimy, że nasz niszczyciel idzie w stronę kapa, no to my go możemy powspierać i wtedy się przydamy oczywiście. Gdzieś tam te torpedy puszczamy, zapominamy o nich i tyle. No Z-31 to jest naprawdę okręt do przejścia i do zapomnienia. Ja cieszę się, że udało mi się zdobyć ósemkę wtedy z tego eventu i nie musiałem się długo z nim męczyć. Zagrałem na nim chyba 3 czy 4 bitwy w trakcie testowania, dodatkowe 10, więc no mniej więcej wiem, o co chodzi. Początkowo one miały mieć hydro zamiast dymu, później po płaczu społeczności dano im dym i nie wiem, czy to w sumie wyszło na dobre, ale to może pogadamy sobie już w samej dziesiątce. Ósemka, potocznie zwana Maerker, <laughs> nie wiem, tak się po prostu przyjęło. Jest już troszkę lepiej niż z siódemką, ale też jest, no jest ciężko coś tym okrętem zrobić. Mamy 150, 6,1 przeładowania, 38 mm penetracji. Te obeki mają fajną penetrację, ale mają taką średnią szansę na pożar i tylko 1700 alfy.
Także używamy ich tylko, gdy przeciwnik nam się skontuje, ustawi nam się frontem, a czasami też na grubsze cele to i tak lepiej używać APK. Zobaczcie, 3700 na APK-ach mamy. To jest nasza główna zabawka. Torpedy, no to jak dobrze pamiętam, są już dwunastki, tak jest. No i zobaczcie, mamy tutaj 50 węzłów dalej, więc one sobie tam gdzieś powoli pływają. Mamy trzy wyrzutnie, jedną centralną i po dwie, proszę, po jednej na burcie. Pelotka jest, ale raczej nie liczyłbym za bardzo na nią, na 3,5 km. Te uszkodzenia stałe nie są jakieś turbo wielkie, więc tutaj ten dym się przydaje. Jak dobrze pamiętam, na ósemce jeszcze nie ma rozbicia, nie, to rozbicie jest dopiero od dziewiątki. No i tutaj ta penetracja na tych APK-ach nie jest jakoś turbo wielka, więc no ósemka to też jest okręt, który trzeba przejść i zapomnieć. Jeżeli zaczęliście od Z-31, jest wam źle, to uwierzcie mi, że na Maerker będzie troszkę, troszkę lepiej, ale też będzie źle. I dopiero od Schultza robi się ciekawie. Dopiero jak przejdziemy sobie na dziewiątkę, to tu już się naprawdę zaczyna zabawa. Tutaj te apeki mają już konkretną penetrację. Mamy 3 podwójne 150, 6,5%, przepraszam, 6,5 sekundy przeładowania i maksymalny rozrzut 55 metrów. Tutaj to już są snajperskie działa, 12,6 bazowo ma zasięgu, zobaczcie, prędkość 960 metrów na sekundę. I te apeki już naprawdę są fajne. Zdarzyło mi się nieraz, że w burty pancerników po 7000, po 6 wchodziło co salwę, więc naprawdę można się nim pobawić. I tutaj już jest duży, to już zaczyna się robić duże niszczyciele. W zasadzie cała ta linia miała być taką odnogą lekkich krążowników, ale ostatecznie zdecydowano się, że to są dedeki. Znaczy w zasadzie lekkie krążowniki w skórze dedeka, coś ten deseń można by to określić. Mamy tutaj rozbicie dodatkowo, ale ono nie jest jakoś super, super ważne. Oczywiście jeżeli chodzi o ulepszenia, no to już tutaj w zasadzie ten sam zestaw, co wcześniej pokazywałem, tylko mamy jeszcze oczywiście camo już na ósemce. No i ja grałem na przeładowaniu baterii głównej na kapitanie, brałem sobie zasięg, ale kapitana pokażę na Elbingu, bo w zasadzie na całą tą linię bierze się raczej, robi się cały czas tego samego jednego kapitana. To jest bardzo fajny układ wież, bo mamy jedną centralną, dwie przednie są ustawione do przodu, jedna tylnia do tyłu, to jest fajnie ten układ. No i tutaj trzeba jeszcze wspomnieć o opancerzeniu, bo mamy 25 mm, czyli takie mniejsze, mniejsze kalibry w stylu Daringa muszą już przełączyć się na APki, żeby nam zrobić coś w te poszycie boczne, więc to jest też bardzo ważne, o tym trzeba pamiętać. Torpedy to też jest puścić i zapomnieć, 12 km, 50 węzłów. Czasami oczywiście można coś na te torpedy złapać, nie mówię, że nie. Czasami się przydają. Pelotką już jest troszkę lepiej, na 56 punktów, to jest to stałe uszkodzenie już też taka trochę, trochę padaka. Na krótkim, krótkim zasięgu jest 196, ale to nie są uszkodzenia, które by jakoś turbo dużo zdziałały. Zasięg ognia 6,9, to trzeba pamiętać, żeby wyłączyć pelotkę, bo z 7 km mogą nas samoloty wyspocić, jeżeli będziemy mieli ją włączoną, więc pamiętajcie, przycisk P.
żeby pelotkę wyłączyć. Schultz jest już naprawdę, naprawdę o wiele lepiej. Cały ten gameplay, w zasadzie całą tą linią gramy na zasadzie wsparcia, mocnego wsparcia. Nie jesteśmy dedekami, które walczą z innymi dedekami. Oczywiście możemy podjąć walkę, zwłaszcza Niemiec, na przykład Niemiec, albo na przykład między Czabarowska, te dedeki, które mają trochę więcej opancerzenia, te 25 mm. Jeżeli widzimy Schultz na Schultza i płynie sobie ten przeciwny Schultz mniej więcej pod tym kątem, to pakujemy na apeki i mu walimy tutaj po tym i tak mu schodzą ładnie obrażenia, że ojej, pamiętajcie o tym, tymi apekami robi się też i dedekom fajnie, tylko że ten dedek musi mieć troszkę opancerzenia. Bo jeżeli nie ma, no to będą to oczywiście przebicia na wylot. Ogólnie skontowane dedeki to jest dla nas dobry cel, tak żeby pocisk AP zdążył się uzbroić, zanim przeleci na wylot. No i Elbing na 10. tierze. Kawał byka, ogromny niszczyciel, który w sumie ma, jak dobrze pamiętam, tak 890 metrów, promień skrętu jest ogromny, po prostu wielki. To jest w zasadzie, tym gramy jak lekkim krążownikiem. Plusem jest taki, że nie dostaniemy cytadeli, bo jej nie mamy, więc to jest spory plus tego okrętu. Nim nie puszujemy, jesteśmy dużym, dużym dedekiem, w teorii dedekiem, który potrzebuje dużo miejsca na obrót. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to mamy tutaj ten sam zestaw co na 9. tierze. Torpedki mamy rozbicie, mamy dym. Gramy nim bardzo zachowawczo, nie ma co puszować. Próbowałem nim tak testowo zagrać kilka razy trochę bardziej pod rusha, ale skończyło się to dla mnie bardzo nieprzyjemnie. Jeżeli chodzi o kapitana, to tak sobie wytestowałem mniej więcej na tym takim zestawie gra mi się bardzo przyjemnie. Tutaj jest bardzo fajnie ten ekstra ciężkie, ciężkie pepeki, żeby mu zwiększyć obrażenia z tych apeków. Nadzorca jest taki... Zastanawiałem się, na co by go wymienić ewentualnie, ale tak naprawdę nie bardzo jest w sumie na co można by pokombinować. Ja, jeżeli chodzi o wyposażenie, to tutaj wrzuciłem sobie zamiast systemów celowniczych, to wrzuciłem sobie główną baterię obrót, bo tutaj te działa kręcą się dosyć powoli. Przepraszam, wieże się kręcą dosyć powoli, 18 sekund to już jest w miarę fajny wynik, ale jeżeli nie chcecie się wejść ten, to bierzecie sobie modyfikację systemów celowniczych, żeby zmniejszyć jeszcze troszkę rozrzut, ale wydaje mi się, że rozrzutu nie ma sensu, bo tutaj i tak te działa. Te pociski latają prawie snajpersko. Zwiększony zasięg, ja gram bez camo, można by w sumie ewentualnie zrezygnować z nadzorcy i super ciężkich, ale wziąć sobie camo, nie, lepiej nie. Ewentualnie ze specjalisty baterii głównej to jest coś, z czego można by zrezygnować zamiast nadzorcy i pokombinować. No ja grałem bez camo i grało mi się dobrze. Gracie tym jak krążownikiem, nie gracie nim jak dedekiem, nie możecie sobie pozwolić na granie na dedekę, bo jeżeli was wyświecą, jeżeli polecicie na kapa, was wyświecą, to po prostu umieracie, jesteście turbo dużym niszczycielem, który nie jest wcale tak trudno trafić, do tego jeszcze opancerzeniem, no, niby mamy te 25, także dedeki nam nie zrobią za dużo, na pokładzie to samo, ale no niestety trzeba się liczyć z tym, że Jak nas wyświecą, to takie konkurory, czy wszystkie inne krążowniki, pancerniki robią z nas po prostu siekę, więc nie możemy się dać jakby... Pierwsza akcja YOLO na kapa to nie <laughs> jest domena tego niszczyciela. Bardzo nie jest domeną tego niszczyciela. Raczej o tym zapomnijcie. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o omówienie w porcie. Przechodzimy sobie do bitwy. A bitwa zapowiada się całkiem ciekawie. Może nie będzie tego turbo wynik, ale <laughs> będzie całkiem ciekawa sytuacja na koniec, ale nie będę spoilerował. Zaczynamy sobie Elbing. Nie pamiętam, to była pokupnie trzecia czy czwarta moja bitwa na tym okręcie, jakoś tak w ten deseń. Ogólnie sporo nimi grałem w trakcie testowania, bo nie byłem sam do końca pewien, co sam wam pokazać. Zresztą zapowiadałem ten materiał znacznie wcześniej, że się pojawi, ale sam do końca nie byłem pewien kapitana i dopiero potem jak przetestowałem sobie co i jak, to jestem w stanie wam pokazać i coś tam tą bitwa się podzieje. W każdym razie tak, po pierwsze, nie jest to linia dla początkujących graczy. Nie, nie, jeszcze raz. Nie, zapomnijcie o tym. Jeżeli szukacie dedeki dla początkujących, to odsyłam do materiału oddzielnego. Nie, to jest bardziej już dla wprawnych graczy. Dlaczego? Będę się powtarzał, ale chodzi o to, że tymi dedekami trzeba się nauczyć pozycjonować. Sam musiałem się na nowo jakby nauczyć pozycjonować dedekiem i tu musimy połączyć grę jakby dedekowo z krążownikiem lekkim, więc musimy jakoś to połączyć. Nie możemy puszować, bo jeżeli spuszujemy, to w zasadzie będzie po nas. Trzeba na to uważać. Zobaczcie, jaki ten niszczyciel jest wielki. I to jest bardzo ważne, to co wspominałem, jeżeli chodzi o dodanie dymu tym niszczycielom. Zabrali im hydro, dali im dym. Jeżeli się zadymicie, jeżeli stoicie w dymie, to pamiętajcie, że nie stoimy w dymie. Ogólnie żadnym dedekiem raczej się nie stoi w dymie, ale tym niszczycielem przede wszystkim się nie stoi w dymie. Dlaczego? Dlatego, że jesteście ogromnym niszczycielem. Zobaczcie, jaki on jest długi. On jest w zasadzie od mapy aż do lewej strony w zasadzie zajmuje tyle miejsca. Dlatego trzeba o tym pamiętać, że w dymie nie stoimy, bo tym nawet jeżeli wyspotujecie torpedy, to i tak już w zasadzie jest pozamiatane. Ewentualnie jakoś, nie wiem, w dymie tyłem stać, coś ten deseń, ruszać się cały czas w dymie, to jest bardzo ważne. Dlaczego to powtarzam? Bo samemu mi się, w zasadzie na tych niszczycielach można się tego nauczyć, żeby nie stać w dymie. Bo samemu udało mi się zginąć kilka razy, jak lama po prostu i dać się storpedować. Zobaczcie, że to jest naprawdę ogromne. To jest w zasadzie gameplayowo, to jest bardzo podobnie do Runa, bo też mamy dwie wieże z tyłu, jedną frontalną, więc raczej staramy się być tam gdzieś tyłem do przeciwnika, chociaż te kąty wychyłu są naprawdę bardzo przyjemne. Szkoda, że te wieże nie kręcą się 360, ale nie oszukujmy się, nie można mieć wszystkiego. Ale gdzieś mi to w głowie zaświtało przez chwilę. Więc trzeba uważać na to, żeby nie zostać przede wszystkim samemu na flance, bo jak zostaniemy samemu na flance, to mamy pozamiatane. Nawet jeżeli będziemy chcieli sobie gdzieś uciekając robić obrażenia, to ich nie zrobimy, bo jeżeli tylko się wyświecimy, to jesteśmy celem numer jeden.
bo jesteśmy dużym dedeczkiem, więc czemu nie? Fajna pula HP, 34 tysiące, pozwala nam trochę pomanewrować, ale trzeba na to po prostu uważać. Torpedy są spoko, <laughs> puścimy sobie i o nich zapomnimy i naprawdę udało mi się nawet na tych torpedach nie jednego dedeka z dymu wyciągnąć, mimo tego, że są powolne, to i tak się udało, więc torpedy jest taka bardzo opcja opcjonalna, można to tak nazwać. Obeki. Pamiętajcie, że obeków używacie w ostateczności na tych dedekach, naprawdę w ostateczności. Jeżeli coś bardzo opancerzonego ustawi się do was frontem, tudzież ewentualnie przed chwilą spaliło naprawkę i próbujecie go podpalić, to nie będzie łatwo podpalić, bo tutaj ten ROF nie jest zbyt duży. ROF to jest rate of fire, czyli strzelanie, ilość strzelania na konkretną ilość czasu, czyli przeładowanie. Jest ono trochę tutaj, trochę trwa, więc trzeba się z tym liczyć. No i dodatkowo obrażenia z obeków są śmieszne, te 1700 to jest raczej bardzo, bardzo opcjonalne obrażenia, jeżeli chodzi o robienie. Zasięg jest bardzo ważny. Zrobienie sobie tych 16 km na perku bardzo ułatwia granie, uwierzcie mi. Próbowałem grać bez zasięgu i skończyło się to dla mnie bardzo, bardzo nieprzyjemnie. Tam przy okazji mamy bardzo miłe przesuwanie mogami. Mogami pokazało nam tyłeczek w zasadzie od samego dołu. Myślałem, że tam się całkiem przewróci, ale na szczęście udało mu się wrócić na tory losu, że się tak wyrażę, więc jest ciekawie. No i Elblingiem można wrzucać cytadelę Conquerorom i Thundererom, więc cała przyjemność po mojej stronie. Oczywiście, że tak. Krążowniczki też lubią zbierać cytadele. Fajne uszkodzenia chodzą, naprawdę. Jeżeli tylko złapiemy sobie jakiś pancernik burtą na mniej więcej takich 13-14 kilometrach, to jesteśmy w stanie przy dobrym celowaniu robić mu co chwilę po 5-6 tysięcy z każdej salwy, więc ja bardzo, bardzo to lubię. Są to naprawdę bardzo charakterystyczne i wbrew pozorom dobre niszczyciele, tylko że muszą być w dobrych rękach, są wymagające, tak, to trzeba sobie to powiedzieć. Tymi niszczycielami trzeba wiedzieć, jak się wypozycjonować, na ile sobie pozwolić, więc no dlatego właśnie, <laughs> dochodząc do puenty, nie polecam tych niszczycieli początkującym graczom, bo tutaj trzeba mieć już to naprawdę, naprawdę ograne. Jedyny minus, można powiedzieć, że tutaj dzięki tej dużej penetracji czasami zdarzy nam się na bliskich odległościach krążownikom wrzucać po prostu przebicie na wylot, bo będą do nas pełną burtą i pocisk po prostu nie zdąży się uzbroić, bo przeleci po prostu przez okręt, więc o tym trzeba po prostu pamiętać. W sumie tutaj ciekawi mnie, jaka jest wasza opinia, bo tam parę razy rozmawialiśmy o tym na streamie, jak wam się gra tymi niszczycielami, jakie są wasze... Wiem, że tam siódemka i ósemka są naprawdę patologie, przejść i zapomnieć. Mocno przejść i zapomnieć, gdzieś na zasadzie bardzo grać zachowawczo, można powiedzieć, to dosyć mocno. I tutaj <laughs> dosyć ciekawa sytuacja. Zwróćcie uwagę, bo to był chyba mój pierwszy raz, kiedy zwróciłem uwagę, ale ten Thunderer, który tam płynie, ten czerwony, jest zrobiony pod dodatkową. Tak. Ja, jak przyszły zmiany w dodatkowej, tutaj lekki off-top, to właśnie tak jakby uśrednizowali, źle to ująłem, wyrównali zasięgi dodatkowej poza Francuzami i Niemcami na wszystkich pancernikach, więc zasięgi dodatkowej są mniej więcej takie same obecnie na każdym pancerniku poza Francuzami i Niemcami. No i wtedy się śmiałem, że tylko trzeba będzie poczekać, aż ktoś zrobi sobie Thunderera pod dodatkową. No i w tym momencie zapadło mi to na pamięci, bo ten gościu zrobił sobie po prostu Thunderera pod dodatkową. Skąd to wiem? Bo zwróćcie uwagę, w którym momencie zacznie strzelać. Dodatkowa nie ma bazowo aż takiego zasięgu, jak ten gościu będzie pruł. No i zobaczcie, jest pierwszy, który element bitwy, a dopiero teraz użyłem dymu. I do tego w tym dymie zbyt długo nie zostanę, to jest bardzo ważne. Widzę, że tutaj jest gearing, więc tak czy siak ustawiam się do niego frontem, aby zminimalizować ilość tych torped ewentualnych, które będą lecieć, więc staram się uważać. Ale i tak mimo to w tym dymie za długo nie zostanę. Ten dym jest tak bardziej, jak wiemy, że na danej flance nic nam torpedami nie zagrozi, to możemy sobie w tym dymie zostać, ale nawet ruszając się w tym dymie jest bardzo ciężko wyminąć torpedy, bo ten okręt jest po prostu ogromny i o tym trzeba pamiętać. Gdzieś tam za mną jest Cleveland, tam gdzieś sobie ten Minotaur ucieka, jest Thunderer, gdzieś tam puszczę sobie te torpedziki. Zobaczcie, Thunderer zrobił przed chwilą eksperta, nawet ponad 10 kilometrach zabił Zetkę, więc na pewno jest zrobiony pod dodatkową. To i tyle. I w dodatku opłaciło mu się to, bo zdobył fraga z tej dodatkowej. A? Może to nie jest takie głupie. Nie, dobra, żartujemy, żarty żartami, ale Thundera trzeba by zaraz poobijać. Torpedy puszczone tak dosyć mocno, żeby go raczej zbejtować, żeby tam zaczął coś tam wymijać. Bitwa zbliża się ku końcowi, zbliża się tu powoli koniec bitwy, więc moi mili, ja się będę z wami powoli żegnał. Dziękuję wam pięknie za obejrzenie materiału, jak zawsze zapraszam na inne. Mam nadzieję, że się podobało. Niemcy omówieni, lotniskowce jeszcze trochę poczekamy, bo nie mam czasu. Nie mam za bardzo czasu tego expić teraz, pewnie najprawdopodobniej następnym odcinkiem, z której linii wybrać będą już pewnie niderlandzko-holenderskie nasze nowe krążowniki. Gdzieś tam torpedy idą, ale niestety go nie trafią. 123 tysiące zrobione. Szkoda, że bez fraga, bo tutaj była szansa na fraga. Za już w tej bitwie nic nie zrobię. Dziękuję pięknie i trzymajcie się. Do usłyszenia w następnych materiałach. Hejo, pa pa.